Hejka Wam wszystkim, jak zauważyliście, zmieniło się tło, na którym nagrywam, a to wszystko z takiego powodu, że nie ma po prostu naturalnego dziennego światła, więc muszę wykorzystać sztuczne, a jedyne sztuczne nadające się do tego, żeby nagrywać, jest w kuchni, więc witajcie w mojej kuchni i zapraszam Was na dzisiejszy filmik. Maili piszecie bardzo dużo i w tych mailach piszecie o rozmaitych sprawach, ale bardzo często piszecie o swoich związkach. A jeżeli mowa już też o związkach, to bardzo często w związkach pojawia się takie zjawisko bardzo toksyczne i złe i niedobre jak zdrada. Może zacznijmy od tego, że dla każdego zdrada będzie zupełnie czymś innym. Dla kogoś może być to, że jego dziewczyna, jego chłopak częściej spotyka się z kimś tam, albo że y, coś tam za bardzo rozmawiają, albo że zaczynają się całować, albo jak jest całowanie, to całowanie jest spoko, gorzej jak się przytulają, czy też coś takiego i innego. Pomysłów jest mnóstwo. Odnośnie zdrady mogę Wam powiedzieć tyle, że nigdy nikogo będąc w związku nie zdradziłam. A sama mam nadzieję, bo nie wiem, nic mi na ten temat nie wiadomo, sama zdradzona też nigdy nie byłam. Co prawda były tam jakieś sytuacje dwuznaczne, kiedy stwierdziłam, że a, to może być zdrada, uuu, on jest zły, niedobry, ale to wszystko bardzo szybko się wyjaśniało i okazywało się, że to nie było żadną zdradą, tylko to było coś tam w moim mózgu, które podpowiadało mi, że to może być zdrada, ale nie było. Nie wyobrażam sobie żadnego wytłumaczenia na zdradę, że yy, zdradziłam Cię, bo byłaś słaba w łóżku, albo bo przytyłaś, albo coś takiego, coś takiego. Zawsze, zanim się kogoś zdradzi, można po prostu jeden związek zamknąć i zacząć drugi, a nie będąc w jednym, zaczynać wchodzić w drugi i jeszcze nawet nie wchodzić, tylko po prostu pokorzystać, żeby się fajnie zabawić, a potem najwyżej yy, na stałe się w to wpakować albo całkowicie zrezygnować. Odnośnie wybaczenia zdrady moje stanowisko nigdy się nie zmieni, ponieważ jestem osobą, która może ma trochę staroświeckie poglądy na ten temat, ale zdrady nigdy bym nie wybaczyła. Wydaje mi się, że to działa na tej zasadzie, że jeżeli już ktoś zaczął coś takiego robić, się zaczął tego dopuszczać, to znaczy, że on będzie dalej to robił. Pomimo tego, że może mówić, że a, zmienię się, wszystko będzie okej, wszystko będzie cudownie. I w przypadku zdrady całkowicie ta druga szansa, danie drugiej szansy w ogóle nie wchodzi w grę. Teraz, kiedy ja mam na przykład osiemnaście lat i są związki, gdzie pary są bardzo młode, ta zdrada, ona jest straszna, zła i niedobra, ale w momencie, kiedy jest małżeństwo i następuje zdrada w małżeństwie, czyli mąż zdradza żonę, żona zdradza męża, to jest dla mnie karygodne, bo Ślubujesz takiej osobie przy ołtarzu, czy tam w urzędzie stanu cywilnego, że będziecie razem i, i na zawsze, i w ogóle, i tak dalej, i tak dalej, i nagle co? Yy, sorry, poszedłem się ruchać z inną? Zawsze jest możliwość tego w takim normalnym związku, że można odejść. Można po prostu zrezygnować, powiedzieć: ej, sorry, to nie jest to, czego szukałem. I często nawet po kilkunastu latach okazuje się, że ta osoba, którą uważaliśmy za jedyną w swoim życiu prawdziwą miłość, okazuje się być złą opcją, jeżeli tak to nazwę opcją. I wtedy po prostu odchodzi się z tego związku normalnie i cywilizowanie i zaczyna inny. A nie jest się jedną nogą tutaj, a drugą tam. Swoje zdanie na temat zdrad, na temat zdradzania, na temat zjawiska tego i tego, jakie macie może jakieś historie związane ze zdradą, możecie wyrazić w komentarzu i możecie do mnie pisać na wobec kropka obiektywu małpa gmail kropka com i ogólnie zapraszam Was na facebook kropka com slash wobec obiektywu do subskrypcji tego kanału, dania łapki i ogólnie cześć, na razie trzymajcie się i do, i do zobaczenia w przyszłym filmiku. Cześć, pa!